Witam was wszystkich bardzo serdecznie w szybkim Just Culture News, ja nazywam się Sed Donner. Trzeba przyznać, że długo trzeba było czekać na tę informację, jednak już wiemy, że wszystko oficjalnie zostało potwierdzone. Od początku epidemii na całym świecie były odwoływane imprezy masowe i premiery wielkich filmów. Najlepszym przykładem dla nas osobiście takiej imprezy jest oczywiście Intel Extreme Masters 2020, który został odwołany z powodu obawy przed rozprzestrzenianiem się wirusa. Później dostaliśmy informację, że najnowszy film Jamesa Bonda No Time to Die zostaje przełożony na drugą połowę listopada. Później dodatkowo dostaliśmy potwierdzenie kolejnego wielkiego przełożenia, którym oczywiście jest Fast and Furious 9. Tutaj sytuacja wygląda jeszcze ciekawiej, ponieważ premiera została przełożona na kwiecień, ale następnego roku. Rok obsuwy to całkiem ciekawa sytuacja. I oczywiście przechodząc do Disneya, to nie da się uniknąć tutaj też zmian. Ostatnio oficjalnie została przełożona premiera filmu Mulan, taki więc na Czarną Wdowę powinien był już przyjść czas. Strasznie długo Marvel zwlekał z przełożeniem premiery, jednak innego wyjścia, taka prawda, kompletnie nie mieli. Oficjalnie Czarna Wdowa nie wejdzie do kin 1 maja tego roku i na dany moment nie wiemy, kiedy miałoby się pojawić. Nie dostaliśmy żadnych nowych informacji, prócz oczywiście tej o odwołaniu premiery. Jednak co to oznacza dla całego Marvel Cinematic Universe? Ano to, że cała czwarta faza zostanie przesunięta mocno do przodu. O ile film Eternals skończył nagranie i jest w fazie postprodukcji, to nadal prace nad nim mocno zwolnią. Seriale Loki, WandaVision i Falcon and the Winter Soldier wstrzymały nagranie i nie wiemy na jak długo. A przecież dwie z tych produkcji mają pojawić się jeszcze w tym roku na platformie cyfrowej Disney+. Wygląda więc na to, że cała czwarta faza może doczekać się przesunięcia o pół roku, jak nie więcej. Wszystko zależy od tego, kiedy film Czarnej Wdowy trafi do kin. Trzeba też dodać, że teraz filmy i seriale są od siebie jak nigdy dotąd zależne, więc ważne jest, aby trafiały do obiegu publicznego w odpowiedniej kolejności. Tak więc nie wiemy, kiedy premiera odbędzie się filmu Czarnej Wdowy, ale trzeba być gotowym na to, że może to być listopad czy nawet grudzień tego roku. Wszystko ogólnie zależy od sytuacji panującej na świecie. Jeśli pojawią się nowe informacje na ten temat, to natychmiastowo Was o nich poinformujemy. A po więcej szybkich newsów zapraszamy do subskrypcji tego kanału, jak i na nasze social media. Dziękuję Wam wszystkim bardzo za uwagę i słyszymy się już wkrótce.